Jedno trzeba powiedzieć. League of Legends ma naprawdę ogromną społeczność na całym świecie. Niektóre tematy uważam za bardziej poważne, a niektóre mniej. I dzisiaj może taki temat, który nie każdego z nas będzie dotyczył, ale doprowadził do ciekawych dyskusji, ciekawych wniosków i po raz kolejny przywołania tematu, że jeżeli chodzi o designowanie skinów, to czasem gracze mają z tym problem, że jakaś postać nie wygląda jak jakaś postać. W tym przypadku chodzi o Irelię. O co w tym wszystkim chodzi? Zapraszam. Porcelanowa seria skinów całkiem niedawno doczekała się rozszerzenia o kolejne nabytki. I tutaj na wstępie chciałbym coś zaznaczyć. Motyw porcelanowy to nie jest coś, co przypada w moje gusta, chodzi mi o wizualia i estetykę, co nie oznacza, że uważam te skiny jako brzydkie czy najgorsze, jakie istnieją. Potrafię docenić wykonanie, włożony trud, niemniej nie da się ukryć, że omawiana seria skinów dla tych osób, które skinami bardzo się interesują, bywała już w przeszłości dość kontrowersyjna. Ostatnio gracze mieli dość spory problem odnośnie ludzkiego wyglądu owcy na skinie do Kindred i ja się tutaj przyznaję, że się pod tym podpisuję, bo też ten zabieg niezbyt mi się podobał. Stąd mam wrażenie, że teraz prestiżowa nowa wersja Kindred już takich odejść od koncepcji postaci po prostu nie ma. W sieci pojawiły się argumenty, jakoby nowe skiny, najczęściej podnoszony jest temat Irelii właśnie, stały się dość mocno generyczne. Natomiast tak, żeby w ogóle w tym temacie gdzieś tam dalej porozważać, to musimy zrozumieć tematykę skinów porcelanowych. Jest to oczywiście seria bazująca na chińskich znakach zodiaku. Chiński zodiak to nic innego jak powtarzalny cykl dwunastu lat i powtarzanych zwierząt na każdy rok. Stąd w tym roku mamy chociażby rok smoka. I to musimy sobie powiedzieć, że porcelanowa wersja skórek jest stricte skierowana wizualnie, tematycznie i stylistycznie pod rynek chiński.
Ale.
Nie da się ukryć, że od czasu do czasu niektóre postacie ligolegendowe przechodzą pewien kryzys tożsamości. Dla przykładu, nie odchodząc daleko, nieumarła mumia Amumu została dosłownie tutaj dzbanem. Evelynn na skinie Spirit Blossom, która nie jest już demonem, a jest duchem miłości. Czy Panteon z potężnego wojownika został piekarzem? Okej, ale dajcie mi chociaż dokończyć myśl, dobra? Wśród tych tematycznych skoków w bok od standardowych konceptów postaci znajdziemy gorsze, lepsze czy wręcz genialne, jak właśnie Panteon, który powstał w zasadzie dzięki interakcji, że wojownik chciał być piekarzem. I tutaj ja to tak rozumiem, możecie się z tym nie zgadzać, że problem z danym portretem czy całym skinem robi się wtedy, gdy konkretna tematyka zabija motyw postaci lub mocno zaczyna nad nim przeważać. Trzymając się Panteona, jest piekarzem, jak zawsze chciał. No okej, ale patrzysz i w ułamku sekundy wiesz, że to jest przecież Panteon.
Niby tutaj mamy motyw gwiazdy popu, ale po sekundzie wiesz, że to przecież jest Ahri. Patrzysz tutaj, hej, to przecież Gragas, a tutaj Star Guardianka Neeko ratująca świat. Patrzysz na nowego Eza, okej, no tutaj strzelasz w ciemno, że to Ez, no bo ten ma już...
Tyle skinów, że prawdopodobnie i tak trafisz.
Czy hej, widzisz dosłownie dostawczynię pizzy, ale wiesz, że to jest przecież Sivir. Niestety są skiny, których tematyka pożera postacie, przykrywa czy nieco wypycha motyw, czy to, kim dana postać jest. Nawet w sumie nie wchodząc w temat multiversum, bo przecież wiemy, że zdecydowana większość skinów to są inne światy. Czasami nawet sam skin w konkretnej tematyce, w konkretnym świecie po prostu źle z nim koresponduje. Może to być na przykład wizualnie, jak Coven Akali, która, umówmy się, nie jest najlepszym materiałem, żeby pasowała do Wiedźmy z Sabatu. Natomiast o co z tym wypychaniem motywu samej postaci chodzi? No nie odchodząc daleko, jeżeli ktoś by mi tutaj powiedział, że to jest nowy skin do Nidalee, to totalnie byłbym w stanie w to uwierzyć. Nawet przy pierwszym spojrzeniu byłbym w stanie uwierzyć, że to prestiżowa wersja La Illusion Nidalki, a to tak naprawdę jest Sivir. Co się z kolei stało tutaj? Nie mam pojęcia. Ale wracając do skinów porcelanowych, możesz spojrzeć tylko na ten wycinek i od razu wiesz, że to jest Darius. Wyraz twarzy, wzrok, wielki nos i blizna przy lewym oku. Niezależnie od motywu i estetyki, nadal ma wielki rozłożysty pancerz, wielkie ręce i ogromny topór. Patrzysz na Kindred, hej, to owca i wilk. Jest to tak oczywiste, że nawet nie trzeba tego tłumaczyć. Tutaj widzisz Aurelion Sola, aczkolwiek ten nie ma tak wyraźnych motywów Asola i mocno jest wyparty przez zmianę koncepcji z mściwego smoka z Wielkimego na obrońcę, ale sam skin jest jak najbardziej okej. Graves. Tak patrzysz tylko tutaj, nie musisz widzieć strzelby, nie trzeba dodawać cygara, niczego. No to jest po prostu Graves. Na przykład przy Morganie. Nie jest to już tak widoczne. Jakbyśmy wzięli tylko jej twarz, to jakby ktoś mi powiedział, że to jest nowy skin do Kamili czy Zyry, no to byłbym w stanie w to uwierzyć. W przypadku M F-ki, no tą też dość trudno rozpoznać, ale na szczęście mamy tutaj dwa pistolety. Na całe szczęście jest to w zasadzie problem dotykający głównie portrety. W grze skiny, które omawialiśmy, no to wyglądają jak najbardziej do postaci, do których są. No tutaj umówmy się, żeby zrobić cały model postaci ze skillami i nadal by się nie dało tej postaci rozpoznać, no to by trzeba było się mega postarać. Przy poszczególnych skillach możemy się takich rzeczy oczywiście doszukiwać, ale cała postać, no to ciężko. Do tego też patrzymy na postacie z góry, z kilkunastu metrów, więc tutaj jesteśmy w stanie wizualnie też pewne rzeczy wybaczyć. Niemniej największe bęcki dostała właśnie Irelia. Generyczna postać z chińskiej gry mobilnej, wszystko tylko nie Irelia, anime dziewczynka Furina z Genshina. Ludzie różnie podchodzą do nowej odsłony Irelii. Jest całkiem spora grupa osób, nawet nie spodziewałem się, że będzie to tak duża grupa, której tutaj to, co zrobiono z bohaterką, się bardzo nie spodobało. Żeby nadać sytuacji nieco kontekstu, ligolegendowy kanon, estetyka czy kulturowe motywy konkretnych ligolegendowych regionów, jak i postaci przez lata wyraźnie się wykreowały.
Dla przykładu mamy Demację, pod kątem stylistyki można określić ją jako średniowieczne fantasy. Ionia poszła w stronę bardziej wschodnich klimatów i bardzo dobrze, jest bardzo wyrazistym regionem, innym niż wszystkie. To się chwali. Stąd gdy reworkowano Irelię i później pokazano ją w Awaken, ta wyglądem została zmieniona. Nadano jej takie bardziej azjatyckie rysy, co świetnie koresponduje z jej motywacją i pochodzeniem. Stąd inny skin ze wschodnim motywem, czyli Mythmaker, tak świetnie z nią współgra. Ba, nawet jeżeli to miał być jakiś kanoniczny skin, nie wiem, siedem, dziesięć lat później, albo nawet dosłownie jakby tak miała właśnie wyglądać Irelia na swoim podstawowym splasharcie, no może tam z wyrzuceniem niektórych elementów, to dlaczego by w sumie nie? Dlaczego zatem jest wrzawa o innego skina, mocno uogólniając z nawiązaniem również do wschodu? No cóż, wrzawa okazała się tak spora, że ludzie zaczęli nawet podejrzewać, że stało się podobnie jak w przypadku ikonek z Wild Rifta, gdzie podobno jakiś zewnętrznie zatrudniony grafik przez Riot miał korzystać z A I. Riot miało generalnie tą sprawę wyjaśnić. Teoria okazała się na tyle duża, że autorka portretu do porcelanowej Irelii przyznała, że nigdy nie używała w swoich pracach A I. Wiemy też, że stworzyła już kilka innych portretów, czy nawet sama tworzy sobie modele do gry dla fanu. Tutaj na przykład, jak to autorka określiła, Tessa z Bilgewater, będąca najemniczką chcącą odnaleźć i ukraść jakiś relikt. Niestety bądź stety Irelia ponownie przywołała temat, który miał już miejsce wielokrotnie, że postacie z ligi nie zawsze wyglądają jak postacie z ligi. No i teraz tak, ogólnie gracze w internecie, abyśmy się dobrze zrozumieli, uważają, że splash art jest bardzo dobry, żeby nie powiedzieć lepiej, a sama Irelia, no nazwać ją piękną to jakby nie powiedzieć nic. Natomiast cytując jedną wypowiedź odnośnie Irelii, co tutaj na niej jakby przeprowadzono, to tak. Plastyka nosa, wypełnianie ust, implanty policzków, implanty podbródka, korekta szczęki, redukcja kości brwiowej, usuwanie tłuszczu z policzka, botoks i lifting oczu. Swoją drogą tej szyi Irelii już nie odzobaczycie. Pewnie to jest kwestia perspektywy, ale trzeba przyznać, że wygląda to tak trochę dziwnie. Prawdą jest, że jeżeli weźmiemy tylko ten wycinek, nie będziemy mieli absolutnie zielonego pojęcia, co to za postać. Ba, jeżeli weźmiemy nawet samą postać, to nadal. I okej, nie jest to na pewno pierwszy raz, takie przypadki już były, natomiast wielu graczy stwierdza, że Irelię poznajesz praktycznie tylko po ostrzach. No i ja się tutaj niestety zgadzam.
Natomiast uwaga!
Tutaj wejdziemy już w takie dosłownie nerdowskie rozkminy. Ale też dla takich rozkmin chyba ten kanał oglądacie, prawda? I jak tak spojrzymy po ubraniu oryginalnej Irelii i porcelanowej, to ciężko jest w ogóle znaleźć jakiekolwiek wspólne elementy. Paradoksem jest to, że nawet nie analizując tego, tylko patrząc tutaj, widzisz, że coś jest nie tak. Tutaj mamy odkryte barki i dłonie, tutaj zakryte, do tego mamy rękawiczki i krótkie rękawy. Bohaterka nie ma tyle falujących materiałów jak oryginał. Nieco poniżej kolana i w górę jest odkryta, gdzie zwykła Irelia tego po prostu nie ma. Tak de facto najbardziej wspólne elementy znajdziemy tutaj, i tutaj. I gdyby nie ostrza, to motyw ajoniańskiej obrończyni został totalnie wyparty. Okej, prawdopodobnie zauważyło to dziesięć osób na świecie, bo tyle właśnie interesuje się lore skinów porcelanowych, a ja będę jedenastą. To sam pomysł na realizację tego skina w świecie porcelanowym, no uważam, że jest po prostu dramatycznie zły. Nie mówię tego, bo jest to interesujące, mówię to na zasadzie jakby coś tutaj projektowo nie do końca zagrało. I tutaj, moi mili, ja się nie czepiam, mówię to raczej w formie ciekawostki. No bo nie oszukujmy się, naprawdę praktycznie nikt się takich rzeczy tutaj nie będzie doszukiwać. A ja mam to do siebie, że trochę lubię sobie podrążyć. No i okej, stylistyka porcelanowa została wykonana jak najbardziej w porządku, ale sama realizacja pomysłu na tą Irelię w tym świecie już nie do końca. Jak wspomniałem, porcelanowe skiny nawiązują do chińskiego zodiaku. I tutaj każda z postaci ma jakiś relikt. Jeden pasuje do postaci lepiej, a drugi gorzej. I zagrajmy w grę. Rzucę wam postać z tej serii, a wy spróbujcie zgadnąć, jaki zwierzęcy relikt jest w jej posiadaniu. Dla przykładu tutaj mamy Lux. I tak chwilkę tylko przeciągnę, by dać wam czas na zastanowienie, no ale mimo wszystko widać ją z króliczym reliktem, prawda? Lux jako postać jest pogodna, uśmiechnięta, ma kilka króliczych elementów w swoim ubiorze. Spoko, jak najbardziej pasuje, świetnie łączy się to z postacią, jaką jest Lux. Lissandra. Tutaj też jest to zrobione bardzo dobrze, powiedziałbym wręcz, że wybitnie. I w żaden sposób mam wrażenie, że nieinwazyjnie. Lissandra jako postać jest przebiegła, gdzieś tam czająca się w cieniu, prawda? Mająca tutaj takie ala łuski, tutaj ala wręcz można by szukać nawiązania do takiej zrzucanej skóry. Bardzo zgrabnie nawiązuje do węża. Idąc do tych słabszych przykładów, no to Amumu, no nie, to nie ma reliktu dzbana, a szczura, bo w sumie tak. Co trochę pokazuje, że niektóre postacie po prostu przemyślano pod kątem motywu dużo lepiej, a niektóre dużo gorzej. No i okej, tak jak wspomniałem, interesuje to dziesięć osób na świecie, ale chcę wam po prostu pokazać, o co tutaj chodzi. No bo jest i Irelia. I tutaj nawet nie ma co się zastanawiać, bo odpowiedź jest oczywista. Nawiązania nie ma żadnego. Jest to jedyny skin, który nie ma nic. Psst, teraz pytanie do was. Ile osób uwierzyło? I w żaden sposób was nie winię. Sam byłbym w stanie w to uwierzyć. Ta Irelia poza porcelanowym motywem jest zrobiona na bazie reliktu bawoła. Tak też bym na to nie wpadł. Co Ajonianka ma wspólnego z nim, nie wiem. Chyba to, że kiedyś chciała walczyć na rogi z Sionem i jej się nie powiodło. Co Irelia z tego świata ma wspólnego z bawołem? W sumie też nie wiem. I okej, nie jestem ekspertem od rogów, ale sprawdzając w Google, to te wyglądają nieco inaczej. I no okej, musiały zostać zrobione jako małe, nieinwazyjne, natomiast poza tym elementem artu No to nie zgadniemy. Natomiast w rogu splash artu mamy jeszcze właśnie ten relikt bawoła. I dokładnie tak, portret tak mocno poruszył częścią społeczności League of Legends, a szczególnie mainami Irelii, którzy mocno w tym temacie dyskutowali. Jak to zwykle bywa, są ludzie, którzy strasznie się tym oburzają, są ludzie, którzy mówią, a ja i tak nie gram Irelią, a ten art i tak widzisz tylko paręnaście sekund w trakcie ładowania czy kupowania skina. Opinie są bardzo różne. Wiadomo, tak jak wspomniałem na początku, gracze Lola są bardzo różni. Natomiast co ja o tym wszystkim myślę? Moim skromnym zdaniem portret jest przepiękny. No ma tutaj tą dziwną szyję, ja się zgadzam, ale ogólnie wizualnie no powala. Natomiast zgadzam się z głosami ludzi, że samej Irelii tutaj tyle, ile kot napłakał. Wszystko to skutkuje tym, że w grze choć animacje ma bardzo dobre, szczególnie uwielbiam patrzeć na ruchy ostrzy bohaterki, dźwięki ma super, tak moim zdaniem brakuje tutaj chociażby jej długich włosów, które idealnie wkomponowują się w chód czy dash bohaterki. I choć nadal widzisz, że jest to Irelia, nawet w grze, zawsze w razie czego można sobie zmienić, aby te podpisy były, prawda? No to tutaj jakiś taki mały element w postaci długich włosów tej Irelii zabrano. I ja tak na początku, jak na nią spojrzałem, ja myślałem w ogóle, że ona jakiś hełm ma. Uważam, że nie jest to koniec świata. Takie skiny były już nie raz, nie dwa, nie dziesięć i takie skiny i problemy z nimi dalej będą. Czy jesteśmy w stanie coś z tym zrobić? No nie. Sam rozumiem skiny jako takie redefinicje postaci, pokazane w innym uniwersum, w innym świecie, jako inne wersje siebie. Aczkolwiek jak już taka zmiana jest, to fajnie by było, jakby ten motyw postaci zupełnie nie wypierał. Kochani, dajcie znać, co sądzicie na ten temat. Czy uważacie, że część graczy już totalnie przesadza? Czy może takie problemy z rozróżnianiem postaci bywają dla was irytujące? Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnych materiałów. Cześć!